Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Koziorożca w czytaniu na luty 2022. Czytanie troszkę inne niż te co zwykle, mianowicie dołączymy również kość ze znakami zodiaku i wylosujemy sobie trzy znaki, z którymi możecie mieć najczęściej właśnie do czynienia w miesiącu, jakim jest luty. I użyjemy też księgi odpowiedzi. Wylosujemy trzy pytania, znaczy trzy odpowiedzi na Wasze pytania. Możecie sobie zapauzować filmik, żeby się zastanowić, ale to będzie pod koniec tej pierwszej części. Pierwsza część będzie jeszcze zawierała karty wyroczni, będą to dwie karty. Następnie przejdziemy sobie już do kolejnej części. Będzie to czytanie ogólne z kart Tarota. Później zrobimy czytanie na miłość, które podzielimy na singli i na osoby w związku. Następnie zrobimy czytanie na pracę, karierę, finanse, a na samym końcu zrobimy czytanie na ducha. Tak to będzie przebiegało. Oczywiście czytanie roczne jest na kanale, więc też możecie sobie na nie zerknąć, też możecie sobie je obejrzeć. Formuła jest bardzo podobna do tych czytań miesięcznych. Link do tego czytania będziecie mieć w opisie filmiku, tak samo jak czasówki, które pojawią się właśnie też w opisie pod tym dzisiejszym czytaniem. Dobrze, koziołki, chyba nie ma co przedłużać, zaczynajmy. No i zaczniemy sobie właśnie od dwóch kart wyroczni. I pierwsza karta jest to koło, koło fortuny. I mamy tutaj koniec jakichś opóźnień, wszystko będzie szło dobrze czasowo, nie będziecie czuli, że coś się właśnie opóźnia, że coś idzie bardzo, bardzo powoli. Raczej wszystko będzie szło tak, jak wy byście sobie chcieli, jak byście sobie wymarzyli. Mamy też nagły i niespodziewany jakby łut szczęścia. Możliwe, że coś się bardzo, bardzo pozytywnego wydarzy w waszym życiu, za co będziecie niezmiernie wdzięczni. Będziecie chcieli rozpocząć jakiś nowy cykl możliwe, że będziecie chcieli coś zakupić, bo mamy tutaj nowy samochód albo podróż. Więc jakieś takie zmiany znaczące w życiu mogą się u części z Was pojawić. Możliwe, że będziecie szukali, czy to właśnie jakiegoś wyjazdu, albo jakiegoś auta, albo będziecie planowali wakacje, albo jakiś krótki urlop. Naprawdę fajnie to wygląda. Następna karta wyroczni jest to karta oczyszczenia, więc na pewno jakiś rytuał oczyszczający by Wam się przydał, tak żeby po prostu oczyścić się z jakichś negatywnych energii. Najprostszym rytuałem takim oczyszczającym jest po prostu prysznic albo kąpiel. Jakby oczyszczamy się, powtarzamy sobie, że oczyszczam się z negatywnej energii, spłukuję z siebie, cokolwiek, jakakolwiek forma Wam odpowiada, jakąś taką afirmację sobie powtarzajcie i myślę, że to będzie najlepsze na oczyszczenie. Oczywiście, jeżeli siedzicie bardziej w tych tematach, to możecie zrobić coś, co pozwoli Wam właśnie się jeszcze bardziej oczyścić. Także no, korzystajcie z tego, jeżeli macie jakąś wiedzę na temat oczyszczania. Oczywiście też możecie zapytać mnie albo rzucić temat w komentarzach, nie ma najmniejszego problemu. Zawsze możemy się skonsultować. Dobrze, kochani, przejdźmy dalej. Mamy trzy znaki zodiaku dla moich koziołków. Z kim będą mieli do czynienia, jakie znaki będą miały największy wpływ na ten miesiąc? Mamy znak wodnika, ewentualnie może być to po prostu, może być to po prostu energia właśnie lutego. Mamy pannę, czyli wasz znak ziemski, wasz kolega ziemski. I mamy znowu wodnika, mamy dwa wodniki, dwa razy się pojawił nam wodnik i raz pojawiła się nam panna. No, ciekawa sprawa, bo akurat mamy energię wodnika, akurat jesteśmy w sezonie wodnikowym, więc też wodnik też ma coś takiego właśnie oczyszczającego, więc to też jest dobry czas, tak mi się przynajmniej wydaje, żeby właśnie zrobić jakiś rytuał na oczyszczenie, żeby zakończyć pewien cykl, zmyć się z tych energii zeszłocyklowych i żebyśmy mogli wejść w coś zupełnie nowego. Teraz mamy księgę odpowiedzi, tak ona wygląda, widzicie, ona jest dość duża, gruba. No i znajdę Wam trzy przesłania. Zobaczmy, jakie trzy przesłania mamy dla koziorożców na luty 2022. Ok, możesz tego żałować. Ciekawa sprawa. Nie daj się ponieść swoim emocjom. I okej, i będzie Cię to kosztowało. Okej, no tutaj się dzieje, no takiej energii ciężkiej się tutaj dość dużo złapało, tak? Bo będzie Ci to kosztowało, czy jakby może Cię słono kosztować, nie daj się ponieść emocjom, będziesz tego żałował, więc pamiętajcie o tym, że przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji ważne jest to, żeby się oczyścić, tak? Żeby nie przyjąć jakichś negatywnych energii, żeby nie złapać czegoś nie do końca przyjemnego. Na to trzeba uważać. Jeżeli jesteście przed jakąś decyzją, naprawdę trzeba to dwa razy przemyśleć, no żeby później właśnie nie żałować, żeby nie przepłacić czy to finansowo, czy naszym zdrowiem, naszą, nie wiem, siłą psychiczną, bo to nie musi być zdrowie fizyczne, to może być też takie mentalne, więc na to bym zwróciła największą uwagę, bo może się zacząć dziać, tak jak tutaj nam to koło pokazuje, ale mogą też pojawić się sytuacje, których będziecie później żałowali. Więc wszystko z rozwagą i z rozsądkiem. To jest bardzo, bardzo ważne. Nie zapominajcie o tym, moje koziołki. No i pamiętajcie, żeby się oczyszczać. Oczyszczać się z negatywnych energii, bo wtedy jest zdecydowanie łatwiej podjąć jakąś decyzję bez właśnie takich dziwnych, dziwnych wpływów. Uważajcie na siebie, a teraz przejdziemy do czytania ogólnego z kart Tarota.
No dobrze, koziołki, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozkład ogólny u Was właśnie w lutym 2022. Pierwsza karta, która nam się pojawia, jest trójka kielichów. Aha. Następnie mamy szóstkę różdżek, nieźle. No i pojawia nam się znowu koło, więc znowu jakieś zmiany, ale naprawdę myślę, że to są korzystne dla Was zmiany. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o księgę odpowiedzi i przesłania, które ona nam tutaj dała, możliwe, że to są po prostu ostrzeżenia, żeby nie podjąć jakiejś głupiej decyzji, żeby nie iść w złą stronę, w złym kierunku. Jeżeli czujemy, że coś jest nawet odrobinę nie tak, odrobinę poza swoim elementem, odrobinę gdzieś takie szemrane, to naprawdę dwa razy trzeba się zastanowić, żeby nie popełnić jakiegoś błędu. Mieliśmy też, jedno z przesłań brzmiało, że żeby nie dać ponieść się właśnie emocjom i w momencie, kiedy nie damy się ponieść tym emocjom, to też się nie zawiedziemy, nie będziemy żałować, nie będzie nas to aż tak wiele kosztować. I mamy ten ładny scenariusz, który tutaj się pojawia w rozkładzie ogólnym. Mamy trójkę kielichów, to jest karta współpracy. To jest karta celebracji, to jest karta sukcesu i zaraz za tym mamy szóstkę różdżek, która też zwiastuje nam sukces, zwiastuje nam coś, na co długo czekaliśmy. No i mamy koło na sam koniec, które jest zmianą samą w sobie. Koło pojawiło nam się dwa razy. Warto się, wiecie, oczyścić przed właśnie podejmowaniem dobrych albo złych decyzji, przed podejmowaniem decyzji generalnie. Jeżeli chodzi o trójkę kielichów, ja tutaj czuję znajomości, czuję osoby, które są wokół Was, które się o Was troszczą, które są Waszymi przyjaciółmi, więc myślę, że nie ma co się bać, trzeba czasami poradzić się jakiejś osoby, ale naprawdę trzymać tą złą energię na duży dystans, oczyszczać się z niej. Możliwe, że właśnie to jest ta taka czarna zawiść, bo może być biała, może być czarna zawiść. Biała zawiść jest nieszkodliwa, bo to jest raczej traktowane jako taka zazdrość, że o fajnie, że Ci się udaje, kurczę, szkoda, że mi nie. Ale czarna zawiść to jest bardzo destrukcyjne. Raczej nawet nie ma tam takiego pozytywu w tym wszystkim, bo w białej to się chociaż człowiek motywuje, a w czarnej no to niestety wygląda to tak, że no jestem zgorzkniały i tyle. No i możliwe, że ktoś z Waszych znajomych nawet nieświadomie troszkę odczuwa tej czarnej zawiści, więc warto się z tego oczyścić. <coughs> Przepraszam. Warto jakiś talizman sobie nawet mieć przy sobie, czy to właśnie oko proroka, czy to jakiś kamień, który będzie Was chronił, który sobie zaprogramujecie pod siebie. Coś, co będzie po prostu odstraszało te negatywne emocje, negatywne energie. Później mamy szóstkę różdżek. To też może być powód właśnie do zazdrości, bo Wam się wiedzie, Wy jesteście na tym zwycięskim koniu, Wy przecie do przodu, Wam naprawdę wszystko się w życiu układa. No ludzie tego nie lubią.
Ludzi to denerwuje. Ludzie mają podziurki w nosie osób, które potrafią odnieść sukces, osób, które są zmotywowane do działania i nie zawsze są ci ludzie właśnie nie zawsze są dopingujący. Mimo tego, że mogą Wam uścisnąć rękę, powiedzieć, że o, fajnie, że Ci się udało, to w głowie mają tysiące innych myśli i jakim cudem takiemu, nie wiem, takiej osobie jak Ty się udało. No ciężka praca popłaca po prostu. No ale nie wszyscy mają tego świadomość, nie wszyscy o tym wiedzą. No więc możliwe, że właśnie gdzieś ta zawiść się pojawi u tych osób. Nie bójcie się tego, oczyszczajcie się z tego, nie słuchajcie komentarzy. Wiecie co, teraz zobaczyłam, że właśnie będziesz tego żałował, bo ja to sobie zapisałam, żeby nie zapomnieć, nie daj Boże, jak co tam było w tej księdze odpowiedzi. Będziesz tego żałował. Nie macie wrażenia, że to jest coś, co osoba, która nie chce, żebyście coś zrobili, wasz znajomy, znajoma powie Wam, ale będziesz tego żałował. No, mam wrażenie, że to jest coś, co mówią właśnie tacy zawistni ludzie. No ja na Twoim miejscu bym tego nie robiła, będziesz tego żałował. No halo, no to właśnie jest ten symptom zawiści, więc na to bym zwróciła uwagę, jeżeli coś takiego usłyszycie, to znaczy, że jest czerwona flaga i trzeba się oczyścić przede wszystkim. No i to mogą być właśnie komentarze, które usłyszycie od osób. To mogą być słowa, które właśnie padną z ust ludzi, gdy usłyszą, że Wam się coś wiedzie, że Wam się coś udaje. Mamy też koło fortuny. Jeżeli chodzi o koło fortuny, właśnie to jest podwojenie tego, co tutaj nam się pojawiło, że w końcu się coś dzieje, w końcu jest jakiś ruch, jakaś akcja i w końcu zaczynają być zmiany. I myślę, że naprawdę trzeba się oczyścić z tych energii negatywnych, z tych osób negatywnych, które są wokół Was, zrobić właśnie jakiś rytuał, chociażby ten prysznicowy, czy tam wannowy, bo po prostu tych takich brudnych energii może być więcej niż potrzeba. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do czytania na miłość i będzie to miłość dla singli. No i witam wszystkich singli, zobaczmy, co u Was. Pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to Królowa Kielichów, energia znaków wodnych. Mamy potem siłę, lwią energię i następnie mamy dwójkę kielichów. No moi drodzy, no ja jestem zachwycona. Nie dość, że tutaj widzę bardzo, bardzo dużo takiej emocjonalnej dojrzałości, tego, że Wy współodczuwacie, bo tu jest na pewno jakaś osoba, to, że Wy teraz jesteście singlami, to myślę, że to jest chwilowy stan. Tu już jest jakaś osoba, albo dosłownie jest już na progu Waszych drzwi. Możliwe, że jeszcze jej nie znacie, ale jest tak blisko, że no już nie ma innej opcji, musicie się poznać. No ale ta Królowa Kielichów Daje nam tak dużo dojrzałości emocjonalnej, dużo właśnie współodczuwania. Myślę, że jak się z tą osobą poznacie, to będziecie bardzo na podobnym poziomie emocjonalnym. To nie będzie jakaś rozbieżność, ta osoba nie będzie dzieciakiem, ani wy nie będziecie tym dzieciakiem. Wy macie podobne doświadczenia, macie podobny bagaż, wiecie jak sobie radzić z emocjami, bo to też jest bardzo, bardzo ważne, że wy umiecie kontrolować te emocje, nie dacie się zwodzić tym emocjom, co też nasza księga, Wielka Księga Odpowiedzi nam pokazała, że nie daj się zwieść emocjom i te emocje są u Was pod kontrolą. Wy siedzicie na spokoju i wiecie, czego oczekujecie, wiecie, czego chcecie, wiecie, jaką relację chcecie stworzyć i nie macie zamiaru statkować się na mniej. Nie ma takiej opcji. Dodatkowo mamy siłę, więc też zaczynacie stawiać siebie w miejscu priorytetowym. Jeżeli jesteście w związku, staracie się ja i ty mieć w miarę na równo i absolutnie nie tracić samego siebie pod żadnym pozorem właśnie żadnej relacji. Wy chcecie być sobą w tej relacji i będziecie sobą, bo ta osoba Wam też na to będzie po prostu pozwalała, będzie bardzo doceniała właśnie w Was to, że Wy cenicie właśnie samego siebie, doceniacie to, kim jesteście i jaką drogę przebyliście, bo ta osoba reprezentuje podobne właśnie cechy. Bardzo możliwe, że też długo nad sobą pracowała. Myślę, że Wy też jakiś czas właśnie nad tym pracowaliście, żeby być na takim etapie, w którym czujecie się pewnie. I tutaj tą pewność, tą miłość do samego siebie po prostu czuć. A w momencie, kiedy Wy to czujecie, to czuje też to całe Wasze otoczenie. I nie ma po prostu możliwości, żeby ktoś Was w jakiś sposób Wam podłożył nogę. Wy na to sobie nie pozwolicie, a nawet jeżeli sobie upadniecie, to bardzo szybko wstaniecie, więc bardzo ciekawa sprawa, bardzo mocna energia, silna energia, tak? W końcu mamy siłę. Siła jest energią lwa, o czym też już Wam chyba tutaj wspomniałam. Tutaj widziałam tego lwa, bo ten słonecznik pokazuje mi słońce, a słońce mi się kojarzy właśnie ze znakiem lwa. No i mamy dwójkę kielichów na samym końcu. I zobaczcie, że to jest połączenie dusz. To jest, jeżeli ktoś oglądał Friendsów, to było właśnie You're my lobster, czyli jesteś moim homarem, bo homary się trzymają za te szczypczyki swoje. I tak właśnie idą w parze. I tutaj mam wrażenie, że właśnie to widzimy, tak? Że Wy faktycznie chcecie stworzyć równy związek, związek w ogóle z fantastycznym fundamentem, bo fundamentem Waszym są Wasze doświadczenia, oddzielne, ale podobne, więc już mamy na równo w miarę. Wasze emocje, które odbieracie w podobny sposób, które wyrażacie też w podobny sposób i jesteście otwarci właśnie na to wyrażanie emocji. Nie wstydzicie się swoich uczuć, nie wstydzicie się tego, co je w jakiś sposób uwarunkowało. Nie wstydzicie się swojej drogi po prostu do momentu, w którym się poznajecie. Więc ta zmiana tutaj będzie ogromną zmianą dla Was, taką, w której no, czujecie, że poznaliście swoją bratnią duszę, ewentualnie bliźniaczy płomień. Możecie mieć takie uczucie, że z tą osobą gdzieś już się widzieliście, znaliście jakoś, nie wiem, kojarzycie twarz, kojarzycie jakieś cechy, kojarzycie właśnie coś, co ta osoba powiedziała, chociaż powiedziała to pierwszy raz przy Was, ale Wy to już gdzieś słyszeliście i macie wrażenie, że właśnie od niej. Więc możecie mieć takie elementy, momenty déjà vu. Nic dziwnego, bo to jest właśnie kontakt dusz, znaczy kontrakt dusz, ale kontakt też jak najbardziej. Widzę tu bardzo dużo zbieżności. Mam nadzieję, że faktycznie tak będziecie się czuli przy tej osobie, że będziecie mogli po prostu pokazać, kim jesteście, co Was definiuje, nie będziecie się przy tej osobie absolutnie wstydzili. No dobrze, kochani, tak to widzę. A teraz przejdziemy sobie do czytania na miłość dla osób w relacjach, w związkach. No dobrze, koziołki w związkach, zobaczmy, co ciekawego mam dla Was. Na samym początku pojawia nam się rycerz różdżek, później mamy królową mieczy i mamy piątkę kielichów. Wiecie co, mam wrażenie tutaj, szczególnie z tą królową mieczy, na którą tak chamsko niestety światło pada, z tą królową mieczy mam wrażenie, że Wy tutaj troszkę przymuszacie kogoś do czegoś, trochę się aż za bardzo staracie coś wymusić na kimś i myślę, że to też jest jedno z tych przesłań z książki, czyli że będziemy tego żałowali. Myślę, że możecie czegoś żałować, szczególnie, że patrząc na piątkę tutaj kielichów na końcu rozkładu, możecie żałować tego właśnie, że na kogoś naciskaliście, kogoś prowokowaliście do czegoś. No przez kogoś to mam wrażenie właśnie swojego partnera bądź partnerkę. Wy chcecie wprowadzić jakąś zmianę, możliwe, że wasz partner, partnerka jeszcze nie jest na to gotowy. I może to być powodem różnego rodzaju kłótni albo scysji. Wy jesteście bardzo, bardzo napaleni na coś, tak naprawdę chcecie to zrobić, naprawdę chcecie, nie wiem, czy to zamieszkać razem, czy coś wspólnego kupić, czy no, zrobić jakiś krok, <clears throat> przepraszam, jeżeli chodzi o waszą relację, taki krok w przód, natomiast wasz partner bądź partnerka ma po prostu takie zdrowe wątpliwości. No niestety czuję tutaj trochę stawianie sprawy na ostrzu noża, może nie od razu ultimatum, czy tam ultimatum, nie? Ale możliwe, że trochę będzie takiego, no wasz partner, partnerka będą czuli się troszkę postawieni pod ścianą, jakby nie mieli prawa głosu, jakby nie mieli No i jakbyście Wy nie dawali w żaden sposób im szansy na to, żeby wytłumaczyli swój punkt widzenia. Więc nie zapominajcie o tym, żeby właśnie pozwolić swoim partnerom, partnerkom w jakiś sposób właśnie wyrazić swoją opinię na temat jakichś rzeczy, które dotyczą Was obojga, nie tylko Was, tak? Nie tylko jednej osoby. To jest bardzo, bardzo ważne, no bo o to chodzi właśnie w związku, o to chodzi w relacji, żeby słuchać siebie nawzajem, żeby podejmować jakieś decyzje właśnie bazując na też opinii drugiej osoby. To nie tak, że Wy jesteście sami i robicie sobie jak chcecie, robicie cokolwiek chcecie, nic Was nie blokuje. No może nie to, że Was partner blokuje, bo absolutnie nie, ale może mieć inne zdanie i trzeba je po prostu uszanować. Ta piątka kielichów na samym końcu rozkładu troszkę mi daje właśnie te vibesy z książki odpowiedzi, z księgi odpowiedzi, które mówiły, że będziecie tego żałowali i żeby się nie dać ponieść emocjom. Bo naprawdę możecie powiedzieć kilka słów za dużo, możecie, szczególnie, że rycerz różdżek tutaj się pojawia, on jest bardzo impulsywny, więc pod wpływem chwili możecie, nie wiem, wywlec jakąś sytuację z przeszłości i po prostu rzucić tą sytuację drugiej osobie w twarz. Możecie też jakieś stare kłótnie odgrzebać i po prostu gdzieś tam odgrzać tego kotleta ze starymi sytuacjami. No także no starajcie się jednak omijać takich no, wywodów, po prostu retrospektyw do przeszłości, no bo nie tędy droga po prostu. Myślę, że więcej będziecie później żałowali, że w ogóle to Wam przyszło na myśl, a co najgorsze właśnie na język możliwe, że powiedzieliście albo powiecie kilka słów za dużo. Dlatego zróbcie tak, żeby się naprawdę zastanowić. U raczków było takie przesłanie, żeby właśnie policzyć do 10, wziąć 2, 3, 4 głębokie oddechy i dopiero później mówić faktycznie, co nam się wydaje właściwe, żeby to nie było zbyt pochopne, zbyt spontaniczne, żebyście po prostu później właśnie nie żałowali tego, że daliście się ponieść za bardzo emocjom. No i mieliśmy też przesłanie, że to może Was dużo kosztować, to może Was dużo kosztować. Właśnie te kilka słów za dużo, potem może się niestety na Was w jakiś sposób odbić, a i będziecie no po prostu żałowali tego. No więc naprawdę uważajcie na to, uważajcie na to, w jaki sposób prezentujecie swoje poglądy, swoje myśli, to co Wy byście chcieli, tak? Więc bardzo dużo uwagi, bardzo dużo uważności właśnie na to. No i tyle bym miała dla Was, moje koziołki, jeżeli chodzi o czytanie dla osób w związkach. A teraz przejdziemy sobie do czytania na pracę, karierę i finanse.
Więc zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, finanse i karierę. Pierwsza karta jest to Rycerz Kielichów. Tutaj mamy energię wodną. Następnie mamy świat w pozycji odwróconej i mamy Królową Pentakli. Ja tutaj czuję stabilizację, ale czuję powolny proces tej stabilizacji. W końcu nie jesteście opóźnieni bardzo mocno, bo tutaj to koło mówiło nam o tym, że koniec właśnie z opóźnieniami, koniec z oczekiwaniem. No ten świat jest odwrócony, więc to jeszcze nie jest koniec u Was cyklu, to jeszcze nie jest koniec jakiejś tam sytuacji, to nie jest jeszcze koniec, nie wiem, zakończenie etapu, zakończenie współpracy, czegokolwiek. Nie, to dalej będzie kontynuowane, po prostu zmierzamy, zbliżamy się do końca, ale brakuje nam jeszcze troszkę kroków, brakuje nam jeszcze kawałka drogi. Patrząc na Rycerza Kielichów, wydaje mi się, że tutaj no, emocje mogą momentami brać górę, więc zwróćcie na to uwagę, żeby się im nie dać ponieść, szczególnie, że mieliśmy to właśnie w księdze, żeby nie dać się za bardzo ponieść emocjom. No niestety, znaczy stety i niestety, Rycerz Kielichów jest kartą emocjonalną, on często przedkłada właśnie serce nad rozum. Warto dążyć do tego balansu. Wy macie, myślę, że Wy macie tego właśnie świadomość, że chcecie dążyć do balansu, no ale czasami po prostu emocje przejmują kontrolę, zawracają nam w głowie i podejmujemy nie do końca najmądrzejsze decyzje pod ich wpływem. Ostatnia karta, która nam się tutaj pojawia, to Królowa Pentakli. Z Królową Pentakli jest o tyle ciekawie, że to już jest ten moment właśnie stabilizacji. Tu już widzicie i czujecie, że macie grunt pod nogami. Coś, na co bardzo, bardzo długo pracowaliście, w co wkładaliście dużo wysiłku, co było dla Was czasochłonne, energiochłonne i tak dalej, w końcu zaczęło popłacać i Wy w końcu faktycznie czujecie taki fizyczny zysk po prostu w tym wszystkim, jakiś benefit, to, co zyskaliście właśnie ciężką pracą i tą skrupulatnością, sprawdzaniem każdego szczegółu i tym podobnych. Ta królowa właśnie nam daje tutaj bardzo, bardzo solidny fundament, który no, wywodzi się z tego, że Wy jesteście jako koziorożce generalnie bardzo, bardzo sumiennymi znakami, bardzo sumiennymi osobami. Wy nie zostawiacie czegoś w połowie drogi. Wy, jeżeli macie coś zrobić, to chcecie to dopiąć do końca i zrobić to właśnie w sposób perfekcyjny. Nie pozwolicie sobie na jakieś niedopatrzenie. Wy nawet możecie poświęcić więcej czasu, więcej właśnie energii, żeby 2 razy sprawdzić, 3 razy sprawdzić, żeby to wszystko było dopięte na ostatni guzik, aniżeli dobra, już starczy, już mnie to męczy, mam dość. Nie, to nie jest zdecydowanie nic, co koziorożce by powiedziały. Raczej bym szła właśnie w W kierunku perfekcjonizmu, dopinania wszystkiego na ostatni guzik, bo wtedy faktycznie czujecie się z siebie dumni, wiecie, że włożyliście w coś dużo energii, dużo pracy, no i macie nadzieję, że zostanie to docenione, że zostanie to zauważone, a myślę, że zostanie to zauważone. No niemniej, tak jak Wam mówiłam wcześniej, że mogą się pojawić wokół Was osoby, które gdzieś tam będą właśnie zawistne i nie do końca będą zadowolone z Waszego sukcesu, ale ja tutaj czuję sukces i tu czuję taki właśnie sukces zasłużony, więc tego Wam nikt nie ma prawa odebrać, obojętne co by Wam nagadał, jakich głupich tekstów czasami by nie używał, Wy zasłużyliście na to, w jakim miejscu jesteście teraz i Wasza ciężka praca naprawdę czuję, że popłaci, jak jeszcze nie popłaciła. Tak to widzę, koziołki. Teraz przejdziemy sobie do czytania na ducha i emocje, no a potem już się pożegnamy, więc ostatnia część. No i pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to cesarzowa, czyli między innymi energia właśnie koziorożców, ewentualnie wagi. To jest karta właśnie z tymi znakami, utożsamiana bardzo często też z bykiem, a więc tutaj Wasz możliwe, że przyjaciel spod znaków ziemskich. Następnie mamy czwórkę pentakli. I mamy umiarkowanie w pozycji odwróconej i jest to karta strzelca. No moi drodzy, czuję, że tutaj gdzieś Wam może się osuwać grunt pod nogami, mimo tego, że staracie się, żeby on był, żeby on faktycznie no, jak najmniej się osuwał, robicie bardzo małe kroki, takie powolne, żeby nie spaść, żeby nie odczuć tej straty, żeby nie odczuć jakiejś zniżki, z jakiegoś zniżenia energetycznego. Nie chcecie w ogóle takich sytuacji u siebie w życiu. Ta cesarzowa daje Wam tą możliwość, żeby faktycznie obejść te różne sprawy, różne roszady emocjonalne właśnie z taką siłą i wiedzą też, ale też, żeby po prostu trzymać te nogi na gruncie. Możecie mieć problem z, może nie to, że okazywaniem uczuć, ale właśnie z nazywaniem tych uczuć czasami. Możliwe, że właśnie Wasze emocje, tak jak było w księdze, mogą Was lekko zwodzić. Możecie nie czuć do końca synchronizacji z nimi, takiego właśnie, takiej harmonii umiarkowania. Czasami możecie mieć problem w ogóle z okazywaniem tych uczuć też do innych, tak jak Wam mówiłam przed chwilą. To nie będzie jakiś ogromny problem, to może się przejawiać w jakichś takich sporadycznych sytuacjach. Raczej stawiajcie jednak na komunikację, nawet jeżeli czasami jest ciężko, no to warto chociaż spróbować, żeby nazwać to, co się u Was wewnętrznie dzieje. No i to umiarkowanie w odwrocie trochę mnie martwi pod tym względem, że to właśnie wprowadza taką dysharmonię w Waszym wnętrzu, trochę się martwicie, troszkę Wam no właśnie głowa lata w jedną i w drugą, myśli no gonią, pędzą i nie wiecie do końca, W którą stronę macie iść i czy to jest dobra droga, ta droga, w którą właśnie idziecie, czy to jest dobra droga. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, spróbujcie się oczyścić i będziemy do tego wracać, żeby właśnie ten element oczyszczenia miał miejsce, obojętne w jaki sposób. Ważne, żeby ta intencja była wysłana, że chcecie po prostu oczyścić się z negatywnej energii, oczyścić się z jakichś dziwnych wpływów, obojętne czy to są Wasze negatywne myśli, czy to są myśli spowodowane innymi, czy ktoś inny właśnie to sprowokował, obojętne w jakiej formie jest ta negatywna energia. Jeżeli czujecie, że gdzieś wokół Was jest, to czas się z niej oczyścić. Możecie też sennie pomedytować na oczyszczenie, to też jest jak najbardziej fantastyczna, fantastyczna sprawa. Mi to zawsze pomaga w momencie, kiedy czuję się po prostu wycieńczona energetycznie i właśnie taka oczyszczająca medytacja senna na odpowiednich częstotliwościach jest czymś fantastycznym, bo ja się zawsze rano budzę po prostu wypoczęta, jakby nowonarodzona, ze świeżą energią, a to jest taką różnicę to robi, jeżeli chodzi o potem prosperowanie, potem cały dzień, funkcjonowanie cały dzień, no po prostu niebo a ziemia, gdzie poprzednie, nie wiem, kilka dni się męczyłam i potem sobie pluję w brodę, że dlaczego nie zrobiłam tej medytacji wcześniej. Dlatego Wy, jeżeli czujecie się energetycznie zmęczeni, czujecie, że jakieś energie krążą wokół Was, których nie do końca, no nie chcecie ich w życiu, bo są negatywne i nieprzyjemne, to albo właśnie jakiś rytuał oczyszczający, albo medytacja, cokolwiek, co Wam pomoże. Warto popróbować po prostu. Warto popróbować, bo wtedy wiecie, co jest dla Was. Co jest dla Was interesujące, co Wam pomaga, co Was napędza w jakiś sposób. Także próbowanie jak najbardziej, macie zielone światło. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo. Było mi niezmiernie miło dzisiaj dla Was czytać. Widzimy się w kolejnych czytaniach. Dajcie znać, czy czytanie rezonowało oczywiście. No i pamiętajcie o tym, że czytanie roczne również jest dostępne na kanale, więc możecie sobie z niego skorzystać, możecie sobie je obejrzeć. Dziękuję Wam ślicznie. Do zobaczenia w następnych.